Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj akurat niedziela i tak się składa, że wypada nam teraz omówienie cnoty religii, czyli czci Bożej. Niedziela, Dzień Pański, w języku łacińskim lepiej to brzmi, bo Dominica, tak, to niedziela. A po polsku niedziela to, oj, witamy, Koszalin przyjechał, <laughs> Panie Merze, szczęść Boże. Niedziela, nie działaj, tak, nie pracuj, dzień Panu Bogu poświęcony. Tak jak już mówiłem, zarysowywałem wczoraj, cnota religii, cnota czci Bożej wynika z właśnie cnoty sprawiedliwości. W cnocie sprawiedliwości oddawaliśmy każdemu to, co się jemu należy. Tutaj omawialiśmy to w stosunku do człowieka, tak, do społeczeństwa, natomiast też dzisiaj właśnie ta cnota sprawiedliwości odnosząca się do Pana Boga nazywana jest właśnie cnotą religii, cnotą czci Bożej, ponieważ Panu Bogu należy się cześć. To, co ciągle powtarzam, zaczerpnięte z katechizmu przygotowujący dzieci do pierwszej Komunii Świętej, przynajmniej z tych katechizmów jeszcze tam no, sprzed 50 lat, tam pierwsze pytanie, jakie padało, po co żyje człowiek? Człowiek żyje po to, żeby chwalił Pana Boga i przez to zbawił duszę swoją. To sobie warto zapamiętać. Może to, że tak często powtarzam, w pamięci nam pozostanie. Człowiek żyje po to, żeby chwalić Pana Boga i przez to zbawić duszę swoją. Każde stworzenie ma jakiś cel, tak jak wczoraj mówiłem, tak? No po coś jeżyki są, po coś są komary, po coś są jakieś rośliny. No i też jakiś cel musi mieć człowiek w życiu. No po coś został przez Pana Boga stworzony. Pan Bóg przecież stwarza dla człowieka świat. Stwarza ziemię, stwarza przyrodę, wszystko co w niej jest, cała różnorodność. I na końcu tego stworzenia stwarza człowieka. Po człowieku Pan Bóg nie stwarza nic, ponieważ człowiek jest, można powiedzieć, stworzenie człowieka satysfakcjonuje Boga. I mówi, czyńcie sobie ziemię poddaną. No i w związku z tym, że Pan Bóg daje nam wszystko, daje nam życie, daje nam duszę, daje nam wolną wolę, daje nam całą przyrodę, daje na całą ziemię, a pewnie i może i nawet cały wszechświat, należy się Panu Bogu za to cześć. Ponieważ On to wszystko nam daje w prezencie.
Ktoś, kto nieraz mówi, że nie chodzi do kościoła, albo zaniedbuje, nie był w niedzielę, jedną, drugą, trzecią. Ja mówię, zobacz, Pan Bóg dał ci wszystko. Widzisz, słyszysz, masz ręce, masz nogi, a nie jest to takie oczywiste. Mogłeś urodzić się niewidomy, mogłeś się urodzić głuchy, mogłeś się urodzić bez rąk, mogłeś się urodzić bez nóg. Czy nie jest już to powód, żeby Pana Boga chwalić? No jest. Zobacz, Pan Bóg daje ci 7 dni. 7 dni, w których możesz pracować, w których możesz się bawić, tak, w których możesz odpoczywać. Od poniedziałku do niedzieli, czy od niedzieli do poniedziałku. W zamian za te 7 dni żąda tylko chwili, którą spędzasz na mszy świętej. Jak myślisz? Ta jedna, dwie godziny w stosunku do 7 dni to dużo czy mało? No mało. No to zobacz, jak Pan Bóg mało żąda, tak, w zamian za tyle, co ci daje, za tyle łask. To jest nic. A i nawet tego nic nieraz nie potrafimy wypełnić, nie doceniając tych Bożych darów, które otrzymujemy, które nie są oczywiste. Nawet to, że dzisiaj żeśmy się obudzili. No dzisiejszej nocy niektórzy umarli. I globalnie, w skali całej kuli ziemskiej, to są tysiące, jak nie dziesiątki tysięcy ludzi, którzy już nie dostali niedzieli w prezencie kolejnego dnia. A myśmy dostali, myśmy się jeszcze obudzili, abyśmy Cię, Panie Boże, chwalili. Zobaczcie, już nawet te pieśni staropolskie jakby podkreślają, uczą katechizmu, nadają celowości naszemu życiu i każdemu dniowi, czy dniu, nie wiem jak powiedzieć w języku polskim. Dniowi? Dniu? <laughs> A bo rozbieżne się pojawiły, tak.
Może obie formy są
Niech żyje język polski. Tak. <laughs> Tak. Dlatego cnota nadprzyrodzona religii pozwala nam to wszystko w głowie rzeczywiście ułożyć i o tym pamiętać. Bo nie jest to oczywiste. Ci, którzy nie posiadają tej nadprzyrodzonej cnoty religii, nie potrafią rozumować tego w taki sposób, jak ja to teraz tłumaczę. Dla niego niedziela to będzie dzień wolny, po ciężkiej pracy, to jest weekend, trzeba się wyspać, odpocząć i tak dalej. A no może jak tam będzie jakaś okazja, bo tam no to wtedy może pójdę do kościoła. To, co też jakby ciągle też u nas w kaplicy powtarzam, w stosunku właśnie do tej mszy niedzielnej, rannej, recytowanej i tej śpiewanej. No msza to jest msza, owoce są takie same, nieważne czy ona jest recytowana, czy ona jest śpiewana, tak? Jest to najświętsza ofiara. Natomiast no jest istotowa różnica w naszym podejściu do mszy świętej. Jeżeli ja wybieram mszę świętą, która jest krótsza, No bo coś tam mam zaplanowany, wyjazd nad morze, to sobie pójdę na krótką mszę świętą, tak? Czy ogólnie chodzę na krótką mszę świętą, no bo no, z różnych względów już tam nie wnikam. No to coś już jest nie tak. To, co pamiętacie, ksiądz Grzegorz opowiadał, jak to chodziło chyba o prezydenta Mościckiego, jak mu,
Dmowskiego.
jak?
Dmowskiego.
Dmowskiego, przepraszam, tak, Dmowskiego, przepraszam. Jak mówiono prymasowi, o, Dmowski się ponoć nawrócił, tak? A biskup mówi, tak, co się nawrócił? Słyszałem, że tylko na recytowaną chodzi, tak? <laughs> No to co to za nawrócenie, jeżeli my tylko takie, no, ogarek dajemy Panu Bogu, no, żeby tylko tak jak taki Żyd, no, żeby prawo zadośćczynić, bez serca. To nie jest nadprzyrodzona cnota religii, kiedy chodzę z obowiązku na mszę świętą. A nie czuję, że Dominika, niedziela jest to dzień pański, gdzie ja chcę porządnie oddać Panu Bogu chwałę. A w jaki sposób można porządnie oddać Panu Bogu chwałę? No nie ma innego środka na ziemi, jak najświętsza ofiara, która jest sprawowana w sposób najuroczystszy. Qui cantat bis orant, czyli kto śpiewa, dwa razy się modli. I to zobaczcie, że te najuroczystsze liturgie są całe śpiewane. Zobaczcie w cerkwi. Tam się wszystko śpiewa. Od początku do końca. W liturgii rzymskiej, u nas, w trydenckiej, kiedy jest msza śpiewana, też prawie wszystko się śpiewa. Łącznie z czytaniami, łącznie z Ewangelią. I to tak na marginesie, akurat stara msza święta jest tak zorganizowana od wieków, że są tylko dwie opcje. Albo się wszystko recytuje, albo wszystko śpiewa. Dlaczego się śpiewa? Ponieważ jest to najwyższy wyraz modlitwy. Śpiew jest najwyższym wyrazem modlitwy. I to dlatego w czasie mszy świętej wszystko kapłan śpiewa. I my odśpiewujemy, i my się łączymy właśnie poprzez śpiew. No i dlatego, no jak człowiek, który ma rozwiniętą, doskonałą cnotę religii, jak może w niedzielę nie rozumieć tego, że przychodzimy na uroczystą sumę, gdzie jest śpiew, gdzie są organy, gdzie jest kadzidło, gdzie jest asysta, gdzie są akolitki, tak? Czujemy już rzeczywiście tą uroczystość od samego wejścia, tak, do świątyni i kiedy już wychodzimy z tego kościoła po półtorej godziny czy dwóch czasami, tak, no to czujemy, żeśmy byli w kościele, tak? To już nie można mieć wyrzutów sumienia, żeśmy Pana Boga nie uczcili. Ja nie mówię tutaj o sztucznym przedłużaniu czegokolwiek, o przemówieniach, wierszykach, teatrzykach, tak? No to już jest, człowiek jest bardziej zmęczony, ale mi się wydaje, że no wychodząc z takiej mszy świętej u nas śpiewanej, ja przynajmniej mam takie poczucie, żeśmy rzeczywiście Pana Boga uczcili, tak jak należy. I człowiek nieraz...
A co to są akolitki?
Świece, tak, które ministranci noszą w procesji, do Ewangelii i tak dalej. Światło się niesie przed Ewangelią, tak? A pięknie, kiedy jest jeszcze 6 małych ministrantów, jeszcze jest 6 tych świec, które się przynosi na Sanctus, które towarzyszą przy istoczeniu, tak? No wygląda to majestatycznie. No i zobaczcie, że ci, którzy posiadają cnotę religii już w wyższym stopniu nadprzyrodzonym, potrafią to zrozumieć i cieszyć się tym. No to może trochę nadużycie, ale nieraz tak, no przyszedł z renowacji ornat, wyszedłem pierwszy raz na mszę świętą i za godzinę, za dwie po mszy dostaję już MMS-y, tak? <laughs> Bo już babcie nie wytrzymały, już zdjęcia pocykały w czasie mszy świętej, tak? No może niekoniecznie trzeba tak robić, tak? Natomiast z drugiej strony mnie to cieszy, bo ktoś to w ogóle zauważa, tak? Że Kościół czci Pana Boga w różny sposób, nawet w taki najniższy, jakim są jakieś rzeczy materialne, przedmioty, których używa się do mszy świętej. Niech ktoś to zauważa, widzi i się cieszy. Ale piękny ornat, to jest przeznaczony do sprawowania Najświętszej Ofiary. Kapłan jest tak ubrany, tak? Pięknie wygląda przy ołtarzu, pięknie nas reprezentuje przed Panem Bogiem. No to też pokazuje, że człowiek potrafi modlić się wszystkim. I to dlatego, zobaczcie, w liturgii używamy elementów, które mają pobudzać nasze zmysły. Tak jak to też ciągle powtarzam i mówię, no jest to prawda, że zmysły, które Pan Bóg nam daje, są wrotami duszy. Ponieważ przez zmysły poznajemy Pana Boga, przez zmysły dociera do nas to piękno. A czym jest piękno? Czyste piękno to Pan Bóg. Ci, którzy studiowali filozofię i mieli transcendentalia, no to wiedzą, że Pan Bóg jest czystym dobrem, czystym pięknem i czystą prawdą. Dlatego w Kościele wszystko powinno być piękne, powinno być symetryczne, harmonijne, bo to wszystko odsyła nas i skupia się, jak w soczewce, w Panu Bogu. To wszystko do Pana Boga prowadzi. Czy cingulum, którym się ksiądz przepaszy, czy alba, którą ubierze, czy ornat, czy lichtarze, które stoją na ołtarzu, monstrancja, obrazy, które wiszą w kościele. Wszystko to powinno być największej, najlepszej jakości, ponieważ to wszystko ma skupiać nas do Pana Boga. Że tu nie ma, że tak powiem, niczego sztucznego, niczego, co by sprawiało, że nie widać w tym naszej ofiary. Zobaczcie, dlaczego podziwiamy kościoły piękne, zabytkowe. No bo widać w tych budowlach rzeczywiście tą ofiarę, którą tamto pokolenie złożyło Panu Bogu. Jest to świadectwo wiary tamtych pokoleń. A my co Panu Bogu zostawiamy teraz?
Brzydotę.
No tak, w sumie te kościoły współczesne, no, Nie wiem, co tam z nich będzie za wiele lat, ale też no jakby nie do końca zawsze obrazują to tą klasyczne piękno, tak, które jest. Tak jak też i nieraz mówiłem, ktoś tam się pytał o obrazy z naszej kaplicy. Ja mówię tak, obrazy tak, ale jeżeli mają wisieć, to tylko malowane. Nie żadne wydruki, nie żadne reprinty i tak dalej. Jeżeli ma coś wisieć, to wszystko musi być naturalne, tak? Najpiękniejsze. To pamiętam, nasz łacinnik jeszcze w seminarium opowiadał, kiedy gromił, że na ołtarzu nie mogą się palić sztuczne świece, jakieś plastikowe, tak? No co to jest zazwyczaj, żeby Panu Bogu dawać najtańsze, po prostu na ołtarzu palić najtańsze świece, jakieś olejowe.
No bo na wygodę teraz patrzę.
Bo no, z jednej strony wygoda, ale zobaczcie, brak ofiary. Ja to też kiedyś to mówiłem, ale to też może publicznie trzeba powiedzieć, tak w kontekście naszych kościelnych, zakrystianów, którzy mają naprawdę bardzo dużo pracy. Bo są świece, trzeba je przycinać i tak dalej. No łatwiej byłoby rzeczywiście nalać raz w tygodniu oliwy i zapalać i gasić, wtedy wosk się nie leje, nie brudzi i tak dalej. Są bezobsługowe praktycznie. Ale zobaczcie, pozbawiamy się wymiaru ofiary. Że dajemy coś siebie, że każda posługa w kościele coś nas kosztuje. Ksiądz, wiadomo, odprawia, się cały spoci, później się przeziębi, tak, ale to jest jego ofiara, tak? Bo musi wszystko ubrać i z niczego się nie zwalnia, bo Kościół tak sobie życzy, żeby to wszystko na siebie ubrać, to co kapłan na sobie ma. Czy to jest wygodne, czy niewygodne, to jest inna sprawa, tak? Czy jest za gorąco, czy nie za gorąco, to jest inna sprawa. To tak w kontekście też sutanny, pamiętacie, mówiłem chyba kiedyś, że w szkole się zawsze pytają w wakacjach, księdzu w tym nie za gorąco? Ja mówię, no czasami gorąco. Ale Panu Jezusowi też było gorąco, jak szedł drogą krzyżową. Ucina wszystko, tematu nie ma, tak? Bo to pokazuje, żeśmy zatracili wymiar ofiary. Zobaczcie, skoro dzieci w Fatimie potrafiły wiązać pod ubraniem sznurki ściśle, żeby zadawać sobie ból, bo Matka Boża mówiła, że mają cierpieć za dusze, które się potępiają codziennie, kiedy miały wizję piekła. I one to potrafiły, tak kilkuletnie dzieci to zrozumieć. A my? A kapłani dopiero? A za gorąco to sutannę zrzucę na wieszak, ubiorę samą albę, cingulum nie, bo za gorąco, a już później ornatu też nie, bo wymyślono ornato alby, no to tak naprawdę prawie nic się nie zakłada, tak? Dla wygody. No wszystko jest tak naprawdę teraz dla wygody. Świece dla wygody. No jak wynaleziono prąd i powszechnie się elektryfikowano, to i się pojawiły na ołtarzach też świece, gdzie nie było ani knotu, tylko były gwinty do wkręcania żarówek, ale na szczęście kongregacja szybko zareagowała i jasno zgromiła, że zakazuje się używania w czasie mszy świętej światła elektrycznego, tak? Może być elektryczne jako dodatkowe, ale świece muszą się palić na ołtarzu, tak? Druga sprawa, ta świeca, która na ołtarzu się pali, To ona ma też dodatkowy wymiar. Bo z jednej strony ogólnie świece czysto woskowe, pewnie doskonale wiecie, jak ci, którzy chcą kupić, są o wiele droższe niż te parafinowe czy te stearynowe, tak? A więc zawsze też w darze składano świece do świątyni. Bo to było zawsze jeden z droższych zakupów dla rządcy kościoła. Dlatego przynoszono świece do świątyni. No i druga sprawa, ta świeca się spala. Tak jak ofiara w Starym Testamencie, żertwa, tak, ona się wyniszcza dla chwały Bożej. Tak jak to mówiłem w kontekście kwiatów, że nie stawiamy na ołtarzu kwiatów doniczkowych, tylko cięte. One też się wyniszczają dla chwały Bożej. Tak jak ofiara, która składana jest na ołtarzu. I właśnie trochę tej symboliki też widać, kiedy święci się Paschał, tak, Wigilię Paschalną. Że ta świeca żywi się strugami wosku, spala się dla chwały Bożej, tak jak my mamy się spalać dla chwały Bożej. A my nieraz nie chcemy się spalać dla chwały Bożej, bo wybieramy krótką mszę świętą. Tak? Tak pamiętam, w Świętym Józefie była msza dla głuchoniemych, tak, recytowana, gdzie tam opuszczone było wszystko, co tylko można było opuścić, tak, to taki był sam rdzeń zostawiony mszy świętej. Trwała 25 minut, 30 minut, tak, no i studenci chodzili, bo krótka. No tu nie ma nadprzyrodzonej cnoty religii i zrozumienia właśnie tego, że mamy się też spalać dla chwały Bożej. A spalamy się dla chwały Bożej na różny sposób. Bo tak jak przychodzimy do świątyni, tak, tym spalaniem dla chwały Bożej może być rzeczywiście posługa ministranta, który zastępuje duchownego, tak? On się przygotowuje, uczy, pełni jakąś posługę. Schola liturgiczna, tak? Która przygotowuje śpiew, śpiewa, a sami wiecie, że nie jest to takie proste, żeby to dobrze zrobić. Kolejna sprawa, również i my poświęcamy czas, tak? Te 2 godziny przynajmniej na mszę świętą, kiedy jesteśmy, dojazdy, dzieci, zajmowanie się dziećmi, bolące kolana, tak, jakieś zmęczenie, jak jest Wigilia Paschalna, więcej czytań, to też pamiętam, raz było tak ciepło, że widziałem, <laughs> niektórzy już tak spoceni w pierwszej ławce byli, no ale no spalamy się dla chwały Bożej w ten sposób. Jest to wymiar dodany, to są łaski przydane, tak, do Najświętszej ofiary, które nie są bez znaczenia. A my zbyt łatwo właśnie z takiego cierpienia codziennego się zwalniamy, zwalniamy się ze spalania dla chwały Bożej, a Panu Bogu się to przecież należy. Druga sprawa, jedna z prefacji opowiada, że nie jesteśmy w stanie dodać nic do chwały Bożej, bo Pan Bóg ma pełnię chwały. I tak naprawdę to, co my Panu Bogu dajemy, to do nas wraca w zdwojony sposób. Że tak naprawdę sobie w ten sposób wysługujemy łaski, bo się umartwiamy, tak, uczymy się tej chwały Bożej.
A więc zobaczcie, że nie tylko człowiek, ale także bezrozumne istoty Panu Bogu chwałę oddają, bo nawet i te kwiaty, którymi ozdabiamy ołtarz, też chwałę oddają i góry, i morze, które mamy, też chwałę Panu Bogu oddają, bo kiedy my spoglądamy na to, pobudzamy też poprzez cnotę religii właśnie swoją pobożność i wdzięczność Panu Bogu za to, że wszystko stworzył. Ci, którzy mają właśnie rozwiniętą cnotę religii, patrząc na to wszystko, widzą też Pana Boga. Pamiętam, kiedy byłem duszpasterzem akademickim na PUM-ie, to tam właśnie studenci medycyny, jeden z nich kiedyś tak powiedział, mówię, proszę księdza, jak ja tak studiuję już kolejny rok tą medycynę i poznaję, jak człowiek jest skonstruowany, no to staje się coraz bardziej wierzący, bo poznaje, że jest to w ogóle niemożliwe, żeby to wszystko było dziełem jakiegoś przypadku. Przecież to musi być w tym ręka Pana Boga. No niemożliwe to jest, żeby to wszystko funkcjonowało tak, jak funkcjonuje, tak? Bez żadnej ingerencji tutaj Pana Boga. Tak jak pamiętam, dzieciom na chemii też tłumaczyłem, jak kiedy była budowa atomu, ja mówię, zobaczcie, spójrzmy teraz w niebo. Ile samolotów może nad nami latać teraz, nie? Kilkaset pewnie samolotów gdzieś tam dziennie przelatuje nad nami, czy po Europie krąży. I mówię, dlaczego one się nie zderzają ze sobą? A no bo tam wiadomo, no jest pilot, tak, no w sumie nawet dwóch. No mają nawigację, różne systemy elektroniczne, które zapobiegają, mają swoje tory, mają swoje ścieżki, mają jeszcze kontrolera lotów na wieży, który też patrzy i tam 3 godziny dziennie tylko może chyba pracować i patrzy na te punkciki, żeby one się nie zderzyły, alarmuje, kiedy jest coś nie tak. No czyli ktoś nad tym czuwa i to nie jedna osoba, tak? Żeby taki samolot mógł dolecieć z punktu A do punktu B. No a teraz spójrzmy na taki atom, tak? Niektóre mają ponad 200 elektronów, które po prostu z prędkością światła prawie gdzieś tam krążą wokół jądra atomowego i one się nie zdarzają. Kto nad nimi czuwa? Każdy ma swój tor i one się nie zderzają. A co by było, gdyby zaczęły się zderzać? I przecież, ale tu nic nie wybucha, ani książka, ani ciało człowieka, ani ławka, ani nic, a tu przecież wszystko jest w ruchu nieustannym. I to z takim zawieszeniem dzieci trzeba zostawić. No i to trzeba dojść do przekonania, tak jak święty Tomasz, który dowodzi istnienia Pana Boga z rzeczy stworzonych, że no ktoś musi nad tym czuwać. Jest to niemożliwe, żeby to wszystko trwało z przypadku tylko jakiegoś. Dlatego ludzie, którzy rzeczywiście dbają o cnotę religii, mają cnotę religii w stopniu nadprzyrodzonym rozwiniętą, potrafią spojrzeć na materię, na wszystko, co nas otacza właśnie w taki sposób. Bo nie dla wszystkich jest to oczywiste. I nieraz odbieramy świat zupełnie materialnie, na takim spłaszczonym poziomie i nie potrafimy zajrzeć głębiej, nie potrafimy zajrzeć dalej.
Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o istotę cnoty religii, to można powiedzieć, że ona wyraża się w formie wewnętrznej i w formie zewnętrznej. I tu też trzeba przypomnieć, to też ojciec Tanqueray przypomina o tym, w jaki sposób in foro interio, czyli na poziomie wewnętrznym, wyznaje się tą nadprzyrodzoną cnotę religii. I przypomina nam 4 stopnie przeżywania wewnętrznego cnoty religii. Pierwsze podaje adoracja, czyli uwielbienie Pana Boga. Najczęściej nasza modlitwa, kiedy przychodzimy do kościoła, no nie chcę generalizować, ale myślę, że u wielu osób pierwsza to jest prośba. Panie Boże, proszę Cię o coś tam, proszę Cię, a to modlimy się zawsze o coś. Msza jest sprawowana w jakiejś intencji. Ale jest to, kochani, złudne i to jest tak naprawdę najniższy stopień tutaj naszej modlitwy. Przynajmniej powinna ta prośba paść dopiero na końcu. Ponieważ doskonała religia rozpoczyna się tak jak hymn Chwała na wysokości Bogu. Ona jakby zawiera te elementy dojrzałej modlitwy. Chwała na wysokości Bogu rozpoczyna się od adoracji, od oddania Panu Bogu należnej czci. Chwała na wysokości Bogu. I dlatego każda dojrzała modlitwa powinna rozpoczynać się od uwielbienia Pana Boga, od Jego adoracji. Panie Boże, bądź pochwalony, tak? Jak przychodzimy, no i tego też trzeba dzieci uczyć, bo kiedy przychodzimy do kościoła, warto uczyć jej tej modlitwy. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Bo Pana Boga najpierw trzeba chwalić. Tutaj też jakby doskonałą właśnie taką modlitwą uwielbienia jest właśnie adoracja Najświętszego Sakramentu. Kiedy rzeczywiście i ciało, i duszę oddajemy Panu Bogu na czas adoracji. Jest to, można powiedzieć, jedna z najdoskonalszych właśnie zewnętrznych form uwielbienia Pana Boga zaraz po mszy świętej. Tutaj też tak na marginesie, nie wiem, czy pamiętacie tą historię, kiedy wybuchła druga wojna światowa, to proboszcz jednej takiej wioski pod Warszawą zarządził, że codziennie po mszy świętej przez godzinę czy dwie będziemy organizować adorację Najświętszego Sakramentu. Żeby modlić się właśnie za mieszkańców tej wioski, za tych, którzy zostali do wojska wezwani, tak, i tak dalej. I rzeczywiście przez cały czas trwania wojny, tak, do 1945 roku codziennie w tym kościele po wieczornej mszy świętej była adoracja Najświętszego Sakramentu. Co się okazuje? Nigdy do tej miejscowości, chociaż to była wioska pod Warszawą, nie wkroczyły żadne wojska.
Nikt z tej wioski nie zginął w wyniku trwania wojny, a ci, którzy zostali wezwani do wojska, do armii, wszyscy co do jednego wrócili. To jest moc adoracji i modlitwy, uwielbienia Pana Boga w Najświętszym Sakramencie i też wiara tego kapłana i tych ludzi, którzy codziennie na adorację przychodzili.
I różaniec jeszcze odmawiali.
Tak? Tak, no i różaniec odmawiali, tak. Dlatego zawsze zachęca się do tego, ponieważ adoracja ma, można w Najświętszego Sakramentu ma wszelkie znamiona i wymiary ofiary, którą możemy Panu Bogu złożyć zaraz po mszy świętej. Bo to jest przecież czas poświęcony Panu Bogu, czyli ja ofiarowuję czas. Druga sprawa, jest to jakieś wyrzeczenie, bo w tym czasie mógłbym robić zupełnie coś innego. Mógłbym iść do kina, obejrzeć coś, jakiś film, posłuchać muzyki, posprzątać w domu i tak dalej. No różne rzeczy moglibyśmy robić, ale ja poświęcam czas też, tak? Umartwiam się, albo nieraz już bolą kolana mnie, tak? Kręgosłup mnie boli. I no nie jest to komfortowe, no nie leżę na kanapie w kościele, tak? Tylko klęczę, modlę się. Nieraz walczę ze zmęczeniem, walczę z roztargnieniem, czyli jest tutaj wymiar ofiary. Jestem sam na sam przed Panem Bogiem. No teraz gdyby przyjechał Michael Jackson, to by wszyscy na koncert lecieli, bo wszyscy chcieliby go zobaczyć. Jak Pan Jezus przyjeżdża, bo wystawiony jest w Najświętszym Sakramencie, no to już jest tak średnio, tak? Różnie to bywa. Czyli my więcej nieraz szacunku i ciekawości mamy w stosunku do innych ludzi znanych, tak, celebrytów, niż do Pana Jezusa. No, adoracja nieraz, to też świadectwo księży niezwiązanych z mszą konwencką, którzy no tak się dzielili spostrzeżeniem, że te kaplice takie no, adoracji, gdzie cały czas Pan Jezus jest wystawiony, to tak trochę nie do końca chyba wpisuje się w cnotę religijności mimo wszystko. Bo adoracja w monstrancji, jak wystawiona, Pan Jezus wystawiony w Najświętszym Sakramencie, to jest, że tak powiem, to powinna być uroczystość. Tak jak było 40-godzinne nabożeństwo. Tak ksiądz arcybiskup też prosił, żeby u nas było, tak że będziemy musieli się też z tym zmierzyć. Natomiast to sami widzicie, tak jak u nas też to nieraz wygląda, nie? To trzeba przygotować ołtarz, muszą palić się świece i nie zapalamy tu elektrycznych lampek i tak dalej. Tylko to rzeczywiście ma wymiar ofiary i wymiar uroczystości jakiejś. A nie tam, że się jakieś dwie lampki oliwne palą i monstrancja po środku, jak to nieraz bywa w tych kaplicach. No. To takie wszystko jest, no, żeby to najmniej jakby kosztowało, najmniej obsługi miało. No, ludzie niech się modlą, ale no tak wiadomo, tego wymiaru już ofiary niestety nie ma. Dlatego Musimy się uczyć, doskonalić w tym, żeby najpierw oddawać Panu Bogu uwielbienie w każdym wymiarze. Tak? Kolejna sprawa, każda modlitwa zaraz po uwielbieniu to także dziękczynienie. To, co już powiedziałem na początku. Dziękujemy Panu Bogu za to, że w ogóle mogliśmy się dzisiaj urodzić, za to, że jesteśmy, tak? Za ten dzień, za rodzinę, tak? No, za różne sprawy, tak? Każdy ma Panu Bogu za to dziękować. I to jest drugi stopień, tak? Modlitwy. Kolejna sprawa też przebłaganie, czyli przepraszać Pana Boga za to, co było niedobre tego dnia, co było niedobre w życiu, co żeśmy złego zrobili, żeśmy nie uszanowali, żeśmy się wstydzili Pana Jezusa i tak dalej. To są różne akty, którego mogą być. I dopiero na samym końcu zawsze jest wymiar prośby. Skoro żeśmy oddali Panu Bogu chwałę, skoro żeśmy Mu dziękowali, skoro żeśmy Go przeprosili, teraz rzeczywiście możemy Pana Boga prosić. I tak powinna wyglądać każda modlitwa. Tak jest skonstruowana też msza święta. Zobaczcie, kiedy przeanalizujemy różne modlitwy mszy świętej, tak, to one zawierają wszystkie te elementy. Od oddania Panu Bogu chwały, później dzięki Ci składamy, tak, chwała na wysokości Bogu śpiewamy w innych modlitwach, kiedy dziękujemy Panu Bogu, Bożemu Majestatowi, przepraszamy Pana Boga.